Witajcie w serii filmików z Conquestu. Chciałem tutaj pokazać, ponieważ padły, padło kilka próśb o to, żeby wrzucić, czym będę grywać. No, nie będą to jakieś super dla was poradniki, są osoby, które robią to nieco lepiej, ale e, może to cośkolwiek komuś pomoże. A e, te featsy, które robię teraz, no to są w tym Conquestie, który się zaraz kończy, no i jeszcze dwóch następnych, które będą, e, będą dokładnie te same na pewno featsy, chyba że coś tam pozmieniają, mam nadzieję sektor czwarty. Ale w każdym razie tutaj jest mini-boss w sektorze pierwszym, w którym to musimy zrobić tak, żeby URoRRuR'R'R przeżył. <laughs> I to będę tutaj chciał zrobić. Dlatego gram rebelami, ponieważ oni są tacy szybcy, że możliwe, że wiele się przeciwnik właśnie nie ruszy. Na początku widzieliście dyski, jakimi to robiłem. No szczęście takie, że Young Han nie uderzył w URoRRuR'R'R, ponieważ tu nie mam żadnego tanka, ale pff, nie, nie ma to żadnych trudności. Poszło to bez żadnych, e, bez żadnych problemów. URoRRuR'R'R przeżył, chociaż e, widzę, że możliwe jest to, iż ten URoRRuR'R'R padnie u niektórych, ale rebele na pewno dobry skład do próbowania. I drugi feat, czyli wygranie trzema drzewami już mam zrobione, ale dograłem specjalnie do tego filmiku. I jakie tutaj mam dyski, ten Thermal Exhaust, Amplify Agony, Leaders Levo, Resolve, bardzo dobre dyski i, i ten Volatile Accelerator, jak dobrze pamiętam się ten dysk nazywa. Bardzo fajne, nie są drogie, każdemu powinny po drodze wpaść i warto się na nich skupić. No i tutaj e, pójdę, powiedzmy, że takim tanim kosztem, e, ponieważ mam Rey, to ją użyję, a wiadomo, że ona bardzo dużą daje przeżywalność light side postaciom, a Jawy są właśnie light side e, w naszej grze. Mm, może kiedyś dark side jakiś dostaniemy Jawę po serialu Mandalorian, bo wiem, że tam szaleństwa są, czy raczej Boba Fett, e, księgi Boby Fetta, ale nieważne. E, ważne, żeby tutaj pokonać, no minimum trzy Jawy, ja sobie wziąłem cztery, ponieważ Rey jest strasznie mocna. Zobaczycie tutaj w tym filmiku, że dużo się gra zawiesza przez to Amplify Agony i Thermal Exhaust to naprawdę, o właśnie teraz taki bardzo duży freeze, ale gra się nie zawiesi, musiała tylko sobie wszystko przeliczyć. <laughs> I w końcu, jak widzicie, ruszyli się i sto piętnaście detonatorów na sobie ma Dash Rendar, <laughs> więc nie, nie nic dziwnego, że po prostu spadnie. Ruszył się dwa razy, spadł, wstał, ponieważ jest vendor Chewbacca, ale teraz się ruszy Rey i wszystkich po prostu zmiecie. No i tyle. <laughs> Rey bardzo fajna, ale myślę, że inne legendy też tutaj dadzą radę. Ktoś jak ma Supreme Leadera Kylo Rena, wrzuca go drzawki, bo one nie muszą przetrwać w tym ficie, więc jest o tyle fajnie. No i ostatni boss. Yy, zrobiłem tylko ten tą część, gdzie trzeba The Mandalorian tutaj, żeby przetrwał.
feat za trzy banery. No a drugi jest tym, żeby pokonać obojętnie kim poza Bounty Hunters i nie nagrywałem tego, myślę, że każdy sobie to przejdzie tym po prostu, co, co ma i zrobi to, ale przede wszystkim Mandalorian, no znowu tutaj będzie powiedzmy dużym kosztem, ponieważ rzucę Rey, bo The Mandalorian jest light side postacią, więc mm, nie będzie tutaj szczególnie trudności, żeby utrzymać go przy życiu. Wrzuciłem sobie też The Armor, nie potrzebuję więcej, bo Rey robi naprawdę przeogromne obrażenia i nie będzie tutaj przynajmniej w sektorze pierwszym żadnych trudności, żeby pokonać Jedi po drugiej stronie. No i będę pompować oczywiście The Mandalorian po to, żeby przetrwał tutaj i nie będzie raczej żadnych trudności, a Rey wszystkich po prostu wytnie. No Rey jest świetną postacią, jeżeli chodzi o właśnie takie eventy właśnie jak Conquest, gdyż z nią bardzo duża przeżywalność. Kylo jest tutaj troszkę gorszy, da się nim dużo naprawdę zagrać, ale problem jest, że na przykład właśnie taką misję z, taki feat z Mandalorianem jest ciężko, ciężej trochę zrobić nim, a Rey już zupełnie inaczej to wygląda. Wiadomo, Bounty Hunters też jak ktoś ma mocnych na relikach to da radę, ale tu widzicie, że ten Mandalorian dużo H P strasznie traci przez J K R-a, który zmniejsza H P. Ale moja Rey na razie go utrzyma przy życiu, ult odpalony, więc nie będzie problemów. Pompuję go jeszcze od The Armorer Beskar Armorem, żeby jeszcze większą tą przeżywalność miał. No i co? Ult odpalony i spadł J K R. Jeszcze trzeba tutaj Jolego Bindo najlepiej skasować, żeby nie przeszkadzał, jak ktoś padnie, żeby nie, nie robił po prostu wskrzeszeń. A H P już ma prawie tyle co nic Mandalorian, ale ma ogromną ilość protection dzięki Rey oczywiście. Próbował wskrzesić J K R, ale J K R się nie da, ponieważ padł od chyba Ultimate'u Rey, więc wtedy nie ma wskrzeszeń. No, mamy taunt na Old Benie, trzeba będzie no, najpierw się nim zająć, potem wrócić do Jolego Bindo. Ale cóż, Mandaloriana bardzo obijają, ponieważ jest to najsłabszy w składzie, dlatego gra targetuje go bardzo mocno, ale dzięki Protection idzie to bardzo ładnie. Mm. Niepotrzebnie teraz atak w Old Bena, oczywiście powinien być atak w Jolego Bindo. Teraz się zastanawiam, czy ult, czy jednak ten special. Użyłem speciala, żeby te debuffy, które tutaj są w tej misji pościągać. No i Rey się trochę podleczyła. Teraz wystarczy tylko rzucić ultimate, no i do widzenia, będą wszyscy skasowani. Mogę nawet Beskar dać, ale niewiele to zmienię, ponieważ dwie postacie są z drugiej strony i spadnie. Więc tyle. Myślę, że feat do zrobienia. Jeden jak, jeden jak i drugi, drugi, no to czym macie, to zrobicie, a tu The Mandalorian polecam Rey, jeśli tylko macie. I tyle. Ładnie poszło.